Siema, tutaj Bober, to jest pięćdziesiąty pierwszy odcinek serii Ark Survival Evolved na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy masowo wykluwać nasze dinki. Oraz jak się uda, to też oswoimy Yutyrannusa. Ja już nie przedłużam i zaczynamy. Dobra, to zacznijmy na pewno. Potrzebujemy sporo megaterium na walkę z bossem. I to takich dobrych. A więc one już się rozmnażają. Aha, jeszcze wilki. A, bo w ostatnim odcinku trochę tych dinków rozmnożyliśmy. Nie wiem, po co nam te parazaury. Trzy minuty. Praktycznie. Plus siedem minut, a więc trochę dłużej. Ale i tak git. Dobra, parazaury. To będzie git. Tu będzie git. To tu sobie wyklujemy te parazaury nasze. Chociaż nie wiem, po co nam parazaury, szczerze, na tym etapie gry. No ale jak już są, mamy jajka, no to czemu nie? Ważną rzeczą jest to zrobienie takiego pewnego stołu, którym jest o ten stół, te laboratorium bardziej. Tylko jeszcze nas na nie trochę nie stać. A przed tym jeszcze bym zrobił... Nie wiem, czy nie grill. Hmm, cement, kryształ, ropa, metal. No nie wiem. Tu za trzydzieści sekund się wyklują te parazaury. Wezmę ze sobą jakiegoś dinka, żeby zabijał te parazaury. Nie powiem. To się tutaj nie zmieści, nie? Chodź. To go wsadzimy tam. I zrespimy. Dajmy gammę cztery, żeby było jaśniej. Muszę sobie lunetę i teraz tak. dwieście trzynaście. Okej. Nie wiem szczerze, czy mam jeszcze mutację. Ten na pewno nie ma. Ten też nie ma, ten. Nie mają. A więc sobie teraz je porzucimy.
I zabijemy. Ale, ale nie, w sumie wiem. To jest w sumie dobre, bo powinno nam z tego wylecieć ropa i elektronika, więc w sumie dobrze. Tak, dobrze mówiłem. Może nie dużo, ale trochę wyleciało. Ale między innymi zależy nam na Megaterium, bo, bo to w sumie to robimy. Kurde, co jest? Kolejne dwa. To tych parazaurów to dużo zrobimy, albo jeszcze możemy w sumie, zobaczę jakie jeszcze dinki mamy. To dziś zrobimy po prostu takie duże rozmnażanie dinków i wykluwanie ich. Hmm. O nie. Jak przypominam wam, że jak oglądaliście poprzedni odcinek, no to w poprzednim filmie oswajaliśmy tego nosorożca i kolejnego Megaterium. Jak ktoś nie oglądał, to serdecznie was zapraszam do obejrzenia. Bo nawet spoko odcinek wyszedł. Dobra, to nie. Zbagowałem się jeszcze. dwieście osiem, dwieście trzydzieści dziewięć. Okej. Dobra, nawet nie karmimy szczerze tego wilka. A, albo dobra, zabijmy go, żeby mnie nie wkurzał. Parazaury się już pewnie wykluły. A, zbyt zimno. Okej, czyli tak musimy zrobić. Tu jeszcze kilkanaście sekund, to i powinien wyjść większy level niż dwieście trzydzieści dziewięć chyba, to wtedy będzie jakaś mutacja w statystyce. Okej. Albo w kolor może też być.
Nie. Nie. No to zabijmy sobie dinozaury. Minuta, ale tu pięćdziesiąt sekund. No bo dobra. Walić te jaja parazaurów, wykluł się Megatherium. Jeszcze nie, minuta. Dobra. No tu kolejne są. Nie wiem, czy najlepszym dealem będzie po prostu dawać teraz tych jajek tam, gdzie jest ognisko. Tu gdzie jest ognisko? Tu jest jedno. Po prostu dajmy tutaj jajka. Dobra, wykopałem się. Tak samo. Czy jedenaście? A nie, to są te. Dobra, widzowie. To w sumie widzimy się już za moment, jak trafimy jakąkolwiek mutację. Widzowie, jesteśmy już po przerwie. O, ten, trafiła się tylko jedna mutacja i to do parazaura jakaś gówniana. Bo w kolor. Ale zmiana planów, oswajamy w tym odcinku jeszcze tego allozaura, bo po drodze spotkałem na sto szesnastym. To co się dzieje? Tarka atakuje bobry. Ciekawe. Dobra, usypiamy tu go. To różnicy zbytnio nie robi. Tylko przede wszystkim jeszcze widzowie, wezmę sobie gammę cztery, bo już się ciemno robi. On będzie uciekał. Tylko ciekawe czemu. Dlatego, że jest sama nie w stadzie? A nie, to było takie jakieś uciekanie, takie nagle. Nie wiem z jakiego powodu w sumie. No i dobra, znowu ucieka. Teraz w drugą stronę. On stąd nie skoczy. A jednak skoczy.
Dziabnął mnie. Ale to nic nie szkodzi, on ma już cztery K torporu. No i połowa już za nami. Nie no proszę, nie. Lepiej strzelić chociaż w ogon niż w ogóle. No bo tak jak teraz w tyłek. Ile masz torporu? Dobra. No nie. Co za debil z tego allozaura. Skoczył. Dobra, bobry zabiły tego Sarko. Ma tyle torporu nabitego. Aha, dziabnął mnie i skoczył. Co on robi? Nie no, widzowie, ten allozaur jest jakiś dziwny. Na szczęście już mało zostało oswajania. Znaczy usypiania go. No i pyk. Tyron ucieka. Chodź tu. Przypałętam go tam do bazy. Oswoimy go i to będzie koniec tego odcinka. No ale wiadomo, jeszcze przed tym musimy go oswoić. Dobra. Robimy coś takiego, nie wiem, czy to mądre. No.
Nie, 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 nie. Ty wracasz tu. No i śpi. W końcu. To jakiś zwykły. A gdzie jest ten para... O, to jest ten parazaur właśnie z tą mutacją. Więc przypominam, widzowie, bo w, w ostatnich filmach nie dawaliście żadnych komentarzy. Więc przypominam, kto da komentarz z nazwą dla tego parazaura, to tak tego parazaura nazwę. Przypominam też, żeby nie ma nazwy nasz Megatherium, więc można go nazwać. I jak się uda, raczej się na stówę uda, no to jeszcze nazwy dla Allozaura. Po prostu kto jest chętny, pisze nazwę w komentarzach, ja ją wtedy dam. Dobra, weźmy sobie, ogarnijmy Primita. Trzy tylko. Musimy jeszcze zabić coś. Najlepiej coś niezbyt dobrego. Coś, coś na szybko. Nie wiem, czy ten odcinek nie będzie trochę dłuższy. Bo nie wiem, jak tam z czasem jest, ale nic się zbytnio nie stanie. Mieliśmy oswoić Tyrannusa, to nie udało się. Znaleźć jakiegoś fajnego levela, no to oswoimy allozaura. Na prawie sto dwudziestym levelu. Dobra, tylko to potrzebujemy. W sumie to też można sobie wziąć. To też, to też. I ten nie wiem. Zróbmy sobie tak. I dobra, widzowie. Gdzie jest nasza baza? A dobra, tu jesteśmy. Ile primitów potrzebuję? A tam dobra, tylko pięć. Najważniejsze, żeby mu spadał szybko głód. A nie wiem, czy mu szybko spada. Nie no, szybko mu spadł, już zjadł jednego primita, to dużo w takim czasie. Więc na spokojnie on będzie sobie się tam oswajał.
Zabiję już tego tutaj. Zabiję sobie tego pterka, żeby mi tu nie latał. Kurde. Dobra, walić tego pterka. Bo tych kibli lepszych nie mam, no i baraniny też nie mam. Ale przez ten czas można zrobić już grill, jak nas stać, na stówę nas stać. Odłóżmy zbędne materiały typu skóra. Dobra, w sumie to i tak wywalmy. Mamy tego dużo. To, bo to się przydać, raczej kiedyś się przyda. No i weźmy ten metal. Trochę dużo tego metalu mamy. A stać nas już na pewno na piec. No i kryształ, cement i ropa. Nie wiem, ile tam było. Cement, kryształ i ropa, której mamy nie za wiele. Nam jej tylko chyba brakuje. trzydzieści ropy. Dobra, na szybko widzowie, póki się oswaja ten allozaur. To polecę, albo dobra, jeszcze przed tym zobaczę, czy mam siodło na allozaura. To jeszcze trochę go wylewelujemy. Może gotowy już jest jakieś? Nie. Mam w ogóle odblokowane siodło na allozaura? Mam. To ja zrobiłem. Niechcący kliknąłem podziel wszystkie. Mam nadzieję, że to tak zadziała, że jak to wyrzucę. Tak. Podziel na połowę i podziel na połowę. Coś takiego zróbmy. Resztę damy tu metalu, al... włókno i skóra. Włókno i skóra. Dobra. Pięknie.
To mogę sobie już zabrać tą skórę. Odłożyć do szafki. On ma już sześćdziesiąt procent, mam nadzieję. czterdzieści. Kurde, myślałem, że się trochę szybciej oswaja. Dobra, widzowie, to już się w sumie widzimy, jak ten allozaur się oswoi. Dobra, widzowie, jesteśmy już po przerwie. Właśnie oswoił się nam już ten allozaur. Chciałbym go jeszcze w tym odcinku trochę przetestować, a więc pójdźmy sobie gdzieś tu. Tu są właśnie te allozaury, jeden z nich, tych allozaurów to właśnie ten nasz. No i minimalnie go wylewelujmy, że tak powiem. Na start niech się pójdzie nawalać tutaj. Pierw zabijmy sobie tego allozaura. Zabijmy sobie tego z tego zaura, dobra. Dobra, mamy już loa. Ogólnie allozaur to jest jeden z moich bardziej ulubionych dinozaurów w Arku. Nie, nie może nie jest jakiś mega wybitny, ale jest dosyć spoko. Łatwo się go oswaja. Ogólnie kiedyś był bardzo dobry i wykorzystywany w P V P, ale to dawno, dawno. Bardzo dawno. Zabijmy sobie tego Bronto. Dobra, odnówmy sobie już tą staminę. Żeby nie było. A właśnie, bo on nie ma dużo staminy. To stamina może być tu problemem. Trochę. I ogólnie było lepiej, gdybyśmy mieli stado allozaurów, bo wtedy by zadawał krwawienie jeszcze nasz, ale no... Lepszy jeden niż żaden. Dam mu trochę w staminę, bo przecież dziewięćset sześćdziesiąt staminy to i tak to jest mało. O wiele za mało.
Dobra, zabijmy sobie tego Therizino, jeszcze tylko trochę go wyleczmy. No i po Therizino. Dobra, leży. tysiąc staminy już lepiej wygląda trochę, ale to tak jest bardzo mało. Jemu to bym dał do dwóch tysięcy w staminę, osiem ka życia co najmniej i resztę w atak. Dajmy w sumie mu staminę, bo życia to ma i tak sporo. A no nie powiem, staminy już niezbyt. Tam był jakiś Alfa Raptor, jak pamiętam. No sobie tam pójdźmy, zawalczmy jeszcze z tym Alfa Raptorem. O. Chyba że ten Alfa Raptor jest jakiś dokokszony, no to nie. Właśnie o tym mówiłem. piętnaście ka życia. To jednak nic nie mówiłem. Jeszcze tego brakowało, że mi się stamina skończyła. Pierw by się przydało go obić trochę. Tego Alfa Raptora i życie bym musiał sobie odnowić do pięciu ka i bym wtedy mógł spróbować, ale tak to nie ma szans. A w sumie no no nie chcę ryzykować, bo nie chcę stracić tego Allozaura, bo jest fajny. Nie powiem. Ale zabijmy sobie jeszcze tu kilka jakichś dinków typu właśnie taki Dimorphodon, jakieś parazaury. Dajemy sobie gammę trzy, bo jest trochę za, za jasno, nie powiem. Mamy jakąś Fiomie. Dobra, Tek Raptor jeszcze na czwartą, chodź.
Elektronika się przyda i ropa. Dobra, widzowie. I to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, łapkę w górę oraz napiszcie komentarz z nazwą dla tego alozaura, dla Megaterium możecie też napisać, no i dla Parazaura. Jak ktoś napisze komentarz, nawet jedna osoba może napisać komentarz dla tych trzech dinków i wtedy ja wybiorę tą osobę i dam tym dinkom tą nazwę. Dobra, widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Siema.